Siemano, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj będziemy się rozbijać samolotem. O, właśnie dołączyłem do gry i już samolot został rozbity. Tutaj już widzicie, macie graczy. No parę osób tylko w to gra. To nie jest jakaś popularna gierka. Ale no, jak pytacie, czemu nie ma Ali, Ala wyjechała, ma swoje tam rzeczy. Dzisiaj gramy samemu i będziemy się rozbijać samolotami. Taka fajna gra, może w opisie dam nazwę tej gry, żebyście mogli też również w nią zagrać. Teraz możemy tutaj poczekać. Tutaj widzicie, mam takie punkciki. Jak będę miał ich dużo, to może kupię helikopter i będę mógł go wzywać i wtedy się uratuję. O, patrzcie, dużo widać. O, już koniec. Uwaga, co bierzemy? Niemożliwe. Wybierzmy niemożliwe, żeby było ciężko, żebyście zobaczyli grę. To jest ogólnie chyba polska gra. Zobaczymy. O nie, wymagający chcą, ale ja mam nadzieję, że będzie niemożliwe. No i wymagający. A więc nie zobaczycie, jak się... No tu widzicie, mamy siedzenia. Ja sobie usiądę że z przodu. Zapnę się. I będziemy lecieć samolotem. Tutaj u boku macie pokazane, co się dzieje, co trzeba zrobić, jakby. Niebieskie to jest, że trzeba coś zrobić. Czerwone to jest duże zagrożenie i tam inne kolory to też jest mniejsze i większe zagrożenie, im bardziej czerwone. No. Teraz czekamy, jak samolot wystartuje. O, tu możecie, czekajcie. Pod przyciskiem V tutaj mogę zobaczyć pilotów. O, ktoś tu jest ubrany jak tak fajnie, tak neonowo. I tu jest drugi taki zwykły pilot. Mogę też tutaj, ostatnio jak to grałem, to też kupiłem sobie ubranka. Tutaj mamy strażaka i to mogę założyć. I to też mogę założyć. I patrzcie, teraz wyglądam jak strażak. I teraz płyniemy. Boję się, że wpadniemy do wody, ale wtedy mogę przyzwać moją łódkę. A więc ja przeżyję, a inni chyba nie. Ale nie życzę im tak, życzę, żeby wszyscy przeżyli oczywiście. No, teraz jak coś pytacie, który jest dzień, to jest 18 października. Robię ten film. Ten film robię teraz, żeby był na później, na przykład jak ktoś nie będzie mógł ze mną grać, a był umówiony już na wcześniejsze nagrywki, to właśnie dlatego robię takie filmy. Może jeszcze jeden się pojawi dzisiaj, nie wiem, nie wiem. Właśnie tutaj lecimy samolotem.
Po oceanie chyba. No tu widzicie, coś się zbugowało. Zepsuło się. Tutaj możecie jakby zobaczyć, jak to jest, jak
Seatbelt sign has been turned off.
przetrwają ci, którzy mieli wypadek.
Don't sink.
Uwaga, bo tu już samolot jest, się wzniósł do góry.
Ladies and gentlemen,
Pożar motoru, jest to blisko mnie,
it seems we have encountered an issue with the aircraft's systems.
więc ucieknę sobie na dół.
Please return to your seats and fasten your seatbelts.
Teraz jeszcze nie mogę, ale dobrze, że poszłem tam, bo tutaj bym chyba już raczej umarł. I właśnie teraz czekamy, aż niestety spadniemy. O! Tutaj widzicie, całe skrzydło się pali. Możemy zobaczyć, jak to wyglądało pilotów. U, coś pipczy. To niedobrze. O, wzniesiemy się. Uwaga. Czy przetrwamy? Spadamy. Teraz będę przyzywał moją łódkę. Uwaga. Już chyba się odepnę. Jeszcze nie mogę wstać. Jeszcze dryfujemy. No. Taka fajna gierka. Polecam w nim grać. Ja ją nieraz grałem z Alą. Tutaj widzicie trochę taki błąd, to jest jakby ogień w wodzie. O. Tutaj widzicie mojego człowieczka, jak jest coś... O, widzicie, kabinę pilotów jest cała mokra. O, możemy wyjść. Jak tutaj ciało jest takie... Ciało jest żółte, jakaś część ciała, to znaczy, że jest ranne. Jak jest czerwone, to znaczy, że jest złamane. A jak jest czerwone, to znaczy, że go nie ma, a jak jest czarne, to jest złamane chyba. Zapomniałem. Teraz możemy tutaj kliknąć wszystkie. I tu mam naszą łódeczkę. Odżywienie. Klikamy. I tu... Czekajcie, <laughs> jeszcze nie jestem dobry w tą grę. Muszę się nauczyć, jak w to się gra. O nie. Gdzie ja jestem? Jestem pod wodą. O, przetrwałem. Chyba umarłem. Niestety. O, jestem jeszcze w samolocie, to się powoli wszystko zatapia. O, jest jakaś łódka. Podpłynę tam. Ja, widzowie, zaraz wracam. Zaraz do was przyjdę.
Już jestem. Już jestem. O, tam jest jakaś lepsza łódka, ale my jesteśmy tutaj, na tej, takiej trochę gorszej. Ta już chyba się rusza, więc do niej nie pójdę. Tutaj sobie usiądziemy. I zaraz uciekamy. Tu widzicie samolot, powoli się wszystko zatapia. Możemy zobaczyć, jak tam jest. Podpłynę szybko. Tu widzicie, już wszystko jest zalane. Kabina już jest dawno zalana, cały samolot. To właśnie poziom wody się coraz bardziej, coraz bardziej podnosi. Ja pójdę na samą górę może. Wtedy mi się uda przeżyć. Oj, spadłem. Jeśli chcecie takich więcej gierek, takich ciekawych, nie rivalsy, to możecie dać tak znać. Ja pewnie zrobię o tym ankietę po tym, jak wrzucę film. O, już widzicie? Tutaj cały samolot zatopiło. Jestem na najwyższym punkcie. Ktoś tutaj wychodzi. Nie ma nogi. No nie, już łódka odpłynęła. Zaraz będę musiał swoją przywołać. No nie. Boję się, że utonę, ale tam jest jeszcze taka łódź, dzięki której będę mógł przeżyć. O, już mój strój, teraz mamy strój Barcelony. Polecam też obejrzeć poprzednie filmiki, bo naprawdę bardzo się staram nad nimi i chcę, żeby było dużo wyświetleń. I też możecie dać tak znać, czy chcecie filmy solo. Czy na przykład takie z Alą, z jeszcze innymi. O, tu widzicie, poziom wody się coraz bardziej zwiększa, już chyba tam popłynę. Troszkę już życia tutaj straciłem. O, ktoś wysyła flarę ratunkową. Próbuję tu wpłynąć, ale nie... O, już koniec. Czekajcie, muszę na chwilę wyjść, bo tutaj bardzo lubię grać w pierwszej osobie. To właśnie często są takie. I tu musimy zobaczyć. O, jest. Zobaczymy, co wybrali. Jest tutaj. O, startujemy. Ja może jeszcze wam tutaj pójdę teraz na tyły. Albo pójdę do przodu. O nie, to już się pali. To lepiej pójdę do tyłu.
Ała, trochę straciłem życia. Nie wiem, czy mnie od razu tutaj przeteleportowało. Powinna być nowa runda się zacząć. Ale może inny serwer mi wybrało. To tam zawsze grałem wtedy z Alą. O nie! Jak widzicie, już się przypaliłem, już mam czarną skórę i bardzo mało zdrowia. Teraz się tutaj schowam w silniku. I zobaczę, czy ktoś tu jest. Nie, teraz... Oj, spadłem. No widzicie, już mam tak w miarę mało. Idę tam zobaczyć, czy ktoś jest jeszcze tam. O, ktoś tu jest powoli, idę tam. Idę. Au. O, dobra. No i tak się wracam, widzowie. No, pokazałem wam tą gierkę już w miarę dobrze. Jeszcze może raz przeżyjemy wypadek samolotowy i chyba nakończę ten filmik, bo nie chcę jakoś długo, długo jego robić. Tym bardziej, że jeszcze dzisiaj chcę drugi nakręcić. No, planuję teraz filmiki wstawiać w środy i w soboty, bo wtedy mam tak najwięcej wolnego. No, i polecam jeszcze zasubskrybować oczywiście kanał, zostawić łapeczkę w górę, bo na 1000 subów robimy rozdanie. Pierwsze miejsce dostaje pakiet RPG, drugie miejsce dostaje pakiet krótki, który dałem parę filmów temu Ali, polecam obejrzeć ten filmik. O, tu już wchodzę, o nie, o nie, przepaliłem się. A trzecie miejsce dostaje mały pakiet kluczy. Oczywiście jak 1000 widzów będzie, to nie każdy na pewno będzie w tym, tylko tam parę, nie wiem, może paręnaście osób i ja właśnie umarłem, <laughs> bo zagapiłem się właśnie gadając o tych nagrodach. Da się przeteleportować. Jeszcze raz. I mnie w ogniu. O nie, o nie, o nie, nie tutaj, nie tutaj, o nie. No i już mam przypaloną rękę i dwie nogi. No, średnio się to rozpoczyna. Jeśli też chcecie więcej takich filmów z Rivalsów, to też możecie prosić, możecie też dawać pomysły w sumie w komentarzach, tylko w postach, bo nie ma komentarzy u mnie filmów, ale możecie tam na postach, których będę robił, będziecie mogli robić. O, tu mamy ankietę, wybierzemy losowy może. Wybierzmy losowy. Wszyscy chcą łatwy, ale ja chcę losowy, może to będzie trudny, może to będzie niemożliwy, może to będzie łatwy, wymagający. Tego nie wiem, a więc to jest fajne. O, zobaczcie, tutaj jest Boeing. Tutaj też jest takie sama <laughs> nazwa.
Pójdę sobie może tutaj usiądę. Będę, albo blisko drzwi w sumie chodźmy. Gdzie są drzwi? Nie ma tylko na początku i na końcu. To pójdę na początek. No, tu są drzwi. Albo w sumie... <laughs> A, no dobra, już mnie wzięło. Jestem na samym początku. Tutaj widzicie taki fajny zielony samolot w moim kolorze. Jeśli chcecie inne gry, na przykład Fortnite, mogę w Fortnite'a coś nakręcić, mogę nakręcić coś z Minecrafta, mogę też Among Us, jak chcecie. Among Us, różne gierki, bardzo różne gierki, bo już jest awaria struktury, uszkodzenie zbiorniku paliwa i spadamy od razu. Ja już wychodzę z swojego miejsca, idę szybko do drzwi. Oj, widzicie, straciłem już nogę. O, samolot został przepołowiony. Ja, ale katastrofa. Płomień, ogień się już zapalił. Na tej części, której ja jestem. Uwaga wszyscy, wszyscy. Uważajcie. Uważajcie. Jeszcze jak chcecie ze mną zagrać, to możecie też pisać w postach, w komentarzach. Jeśli chcecie ze mną zagrać, oczywiście. Jakieś różne gierki, może swoje jakieś polecicie. Nie wiem, może zagramy w Rivalsy 1 na 1. I różne. Na pewno będę chciał grać z widzami, bo chcę zobaczyć wasze umiejętności. O, tutaj widzicie, samolot normalnie tak się pochylił. Ta jedna jego połówka. O, tu już są karetki wzywane. O, a ja jestem tutaj w samolocie. Chcę wejść do niego na górę, tylko to jest ciężkie. Bo samolot jest w miarę szybki, a jeszcze nie mam nogi, to jestem wolniejszy, bo w tej grze działa. To jest takie fajne zrobione. No tu jest jedna połówka. Uwaga, musimy skoczyć i nie udało się. Albo wejdę do środka. Oj, tu już się mocno pali. Tutaj widzicie, widzowie. Jeszcze mogę wam pokażę tego taktu. O, patrzcie. O, tu jest, no, tu się normalnie pali wszystko. O, jak on, o, jestem w środku. Przez błąd gry. Mogłem przez ścianę być w siedzeniu. O, i patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak jestem u góry. Tu już patrzymy. O, i helikopter leci. Idę do niego, może mnie uratują.
To z kogoś w ogóle helikopter. O nie. Dobra, jestem. Tutaj koło kierowcy. I jedziemy helikopterem. No tutaj możecie widzieć tam kamerkę, jak się ten samolot obraca, to są różne sprawy. Polecam tą gierkę, na pewno ją dam w opisie. W opisie dam tego filmu grę. Bo Rivalsy to już wiecie. A tej gierki jeszcze nie znacie, tak. Dokładnie. I już chyba, widzowie, żegnamy się z wami po tym, jak spadnęliśmy teraz helikopterem. I to by było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!